Siema ludziska, z tej strony Janusz i dzisiaj jesteśmy na stronie z RP. Ogólnie piękna rzecz. I ja stwierdziłem, że chcę zostać LSPD, bo no, jestem profesjonalnym bojówkarzem, <clears throat> profesjonalnym funkcjonariuszem na służbie, który oczywiście dba o cywilów. Więc no, zacząłem pisać podanie, no i było bardzo ciężkie pytanie. Oczywiście na początku to było o nick, Discorda, wiek, możecie zobaczyć, młodziutki jestem. <clears throat> To oczywiście odchodząc od tematu. No i zacząłem sobie czytać, no i posiadasz doświadczenie pracy w grupie, no. Na początku zastanawiałem się, czy nie wpisać tam, no bardzo duże, mam przyjaciół w szkole, ale darowałem sobie to, bo no nie mogli o tym wiedzieć, no. <laughs> No więc napisałem, lubię bardzo pracować w grupie, więc moje doświadczenie jest na średnim poziomie, no bo lubię, ale to nie oznacza, że jest na wysokim poziomie, no przecież nic dziwnego. Lecimy dalej. Jakie posiadasz doświadczenie w funkcjach porządkowych? W ogóle tu oni zepsuli, bo tu jest OOC. Nie wiem, czy dobrze to rozumiem, ale OC to jest, że no, wiem, co to jest OC, ale chodzi o to, że to jest jakby twoje życie. Przecież nie pracujesz jako policjant, no, szanujmy się. No to napisałem, że zawsze marzyłem o byciu policjantem, jednak mój wiek był zbyt niski, dlatego chcę zostać policjantem w grze. Oczywiście to bardzo dobrze brzmi, nie wiem, o co chodzi. No. Tutaj oczywiście ile czasu możesz spędzić w grze? No to napisałem 2 godziny, no bo przecież nie będę siedzieć 24 na służbie, no. By wiedzieli, kim ja jestem, bym jeszcze kogoś złapał. A o to nie dbamy. Oczywiście też myślałem o wpisaniu 10 minut, ale podanie chyba by nie zostało zaakceptowane, tak patrząc na ten punkt. Oczywiście moje nazwisko IC, John Onion, polecam się. Moja data, możecie sobie skopiować, jeśli nie macie pomysłu. Teraz przechodzimy do ciekawszej rzeczy. Dlaczego wybrałeś pracę LSPD? Mój tata był strażakiem, więc ja postanowiłem zostać policjantem, choć chciałem zostać kimś innym, ale mój tata stwierdził, że muszę zostać kimś, kto ma jakąś rolę w społeczeństwie. No co? I C, no to musiałem coś wymyślić na szybko. No i przechodzimy dalej. Zatrzymany w celi jest chamski, bezczelny i obraża się. No, <clears throat> obraża cię. No, opisz swoje postępowania. No to legitnie. Najpierw wypadałoby upomnieć zatrzymanego, że zwiększy Zwiększysz mu wyrok za obrażanie funkcjonariusza na służbie. No bo tak jest, możesz mu tak nawalać, tylko ten przycisk, że tylko nawalasz, tak to robisz. I jest git, bo on ma przesrane, no bo no. No potem jest kwestia sporna, ale można go uspokoić. No bo nie trzeba, ale to zależy od mojego nastroju. Taka jest prawda. Kiedy zatrzymany nadal nie robi sobie sprawy z tego, że właśnie wyrok mu zwiększyłeś, próbujesz się go pozbyć, na przykład wysyłając ekspresem, ale nie wypada tak robić, no bo wiecie co jest smutne? Że tak jest naprawdę. <laughs> To tak normalnie. <laughs> Wysyłasz jakiegoś typa, a on cię wysyła ekspresem do więzienia. To jest taktyczne. Powinni zacząć to wdrażać, no bo po co komu konwój? Jak ten chce negocjować konwój, to wywalone w niego. No. Następne. Otrzymujesz zgłoszenie o porwaniu funkcjonariusza. No. Tu oczywiście legitnie musiałem napisać. Przyjeżdżam na wezwanie. Jeśli nie ma negocjatora, to ja zostanę nim. To próbuję... Oj, trochę słabo to napisałem. To się w trakcie poprawi. Próbuję wynegocjować jak najkorzystniejsze warunki. Oczywiście pamiętając o tym, że funkcjonariusz jest najważniejszy, czyli robimy wjazd i jeśli zginie, no to nie poszanował życia, no bo dał się złapać. Mając to na uwadze, próbuję odzyskać funkcjonariusza tak, aby mu się nic nie stało, no bo wtedy to ja oberwę, a tak, jak zrobimy wjazd, no to będzie na nich, no bo to oni zastrzelili go, więc pamiętajcie, poszanowanie. Jeśli negocjacje pójdą pomyślnie i porywacze wezmą wolny odjazd, no to że nie możesz mu rozwalić opon, musisz se odjechać. Próbuję za wszelką cenę złapać porywaczy. Oczywiście wchodzimy w tajniki must-winowania, czyli nawalanie, tylko AD nawalasz, siup W, za tu spację klikasz, żeby driftem w niego wjechać, tu go magicznie <laughs> dysynchem pitujesz. A? Albo ty, tam można byłoby lepszy fragment dopisać. Wiesz, ja mógłbym tam dopisać, <laughs> pituję go dysynchem i mówię mu, że go dysynchem walnąłem. To jest taktycznie. Czekaj, co? Ale to było głupie. <clears throat> Chodziło, że normalnie go pituję i mówię, że dysynchem. Dobra. Więc ja to zaraz poprawię i się widzimy. No i już się widzimy. Oczywiście bardzo dużo zmieniłem. Dokładniej tu dodałem przecinek i to tyle. No, więc wysyłamy i ja się zaraz z wami widzę, jak mi odpowiedzą. Myk. Już? Dobra, już. I tu będzie cięcie. No i widzimy się oczywiście po tej króciutkiej przerwie. I jest, dawaj, dawaj, dawaj.
Uczcie się, dzieci, o, tak, tak właśnie się pisze podania, pamiętajcie, uczcie się od mistrza. Dobra, do usłyszenia i widzimy się w następnym.